Go. Hej, siemanko, z tej strony Maciek Games. Dzisiaj gramy znowu z Bartkiem.
Cześć, cześć.
I gramy teraz Friendly Battle 1 na 1. Nie wiem dlaczego on ma 12 arenę, ja mam 5. Nie mam żadnych legend, a na razie go ojeżdżam.
Jasiu, ale nie zjemy tych
Więc
rzeczy, dobrze?
boom.
Problemy z internetem.
Znowu. Jakby nie ta... Jakby nie było tej witchki, jakby się jej nie postawił, to by było już po twojej wieżyczce. Ale niestety ją postawiłeś. Więc... Dobra, będzie wieżyczka. <laughs> Dlaczego tego wizarda postawiłeś? I patrz, co zrobiłeś. 2 na 1? Nie fair. O. Dobra, bi, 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 Maciek, Maciek, bi, bi, dobrze. O nie! Dlaczego tego minera postawiłeś? No nie zniszczy wieżyczkę. A nie, nie zniszczył. Czyli jak na razie wygrywam. To jest dziwne. To jest naprawdę dziwne, że wygrywam z tobą. To jest naprawdę dziwne, prawda?
No, może trochę.
No bo ty masz 12 arenę, a ja mam 5 i żadnych legend. A ty ile masz? 3 legendy? Nie, masz 2 legendy.
Użytku.
Ty masz dużo, ale w tym eku masz 2.
3.
Nie, 3.
3.
No tak, bo miner... Tak, no.
Elektro i Royal Gold.
Masz bardzo fajny skład. Dobry. Ale jak na tą chwilę przegrywasz. Będzie dogrywka.
Dobra, przegrywam jak na razie. Czy wygrywam? Jeszcze wygrywam, jeszcze. Albo będzie remis. Remis. Może być też remis.
Ale co się dzieje?
Ale remis to tak ostatecznie. Ach to, ach to, ach to, ach to. Dobre kombo zrobiłeś.
Zaraz będę mówił. Minuta.
Wiem. Naprawdę będzie remis?
Słucham? No.
Dobra. Ach to. To mogło być naprawdę dobre kombo. Ale kombo zrobiłeś. Ale kombo ci wyszło. Po mnie.
Do tego jest ten dek.
No.
Tam nie ma nic do ciebie. Jak ja już coś zrobię, to to jest już nie do powstrzymania.
No. No dobra, to do zobaczenia, do następnego odcinka i no co?
Rękawki?
Chyba kończymy, nie? Czy jeszcze jedna?
Możemy jeszcze jedną zagrać.
No dobra, bo to 5 minut trwało aż. To... Więc wiesz. Ostatnio. Dobra.
Ostro zacząłeś.
No. No, ostro, ostro.
No i rzuciłeś. Daj mi tam ten rękawek.
Na co ty tak długo czekasz? Znowu to kombo zrobiłeś. Ale tym razem ci się tak nie udało łatwo.
A jednak.
Co? <laughs> A jednak ci się tak łatwo udało. No dobra, to do zobaczenia teraz, naprawdę, do zobaczenia do następnego odcinku. I no co, pa pa!
Pa, pa.